Cześć, Piotr Łukaszewicz, warsztat kropka p l. Chińska motoryzacja, która przebojem wchodzi na polski rynek, kusi przede wszystkim cenami. Zobaczcie, ten samochód za mną, M G H S, należy do najlepiej sprzedających się dzisiaj S U V-ów w Polsce. Dostępny jest już od stu dziesięciu tysięcy złotych brutto. Brzmi przyjemnie, prawda? Mówimy o cenach, bo dzisiaj dużo o finansach, o kosztach użytkowania, między innymi takich samochodów. Ten model M G H S otrzymaliśmy na redakcyjne testy, a jest on wyposażony w instalację gazową. Instalację polskiego producenta firmy STAG, marki STAG z Białegostoku. Nową na rynku instalację STAG pięćset Go, przeznaczoną do silników benzynowych z wtryskiem bezpośrednim. Jak zapewnia producent, główne zalety tej instalacji to dla mechanika, dla warsztatu szybki montaż, a dla kierowcy, dla właściciela auta tania jazda. Tania właśnie ze względu na bardzo niskie zużycie benzyny w tej instalacji gazowej. Sprawdzimy jedno i drugie. STAG pięćset Go. Kilka miesięcy temu odbyła się oficjalna premiera na targach w Poznaniu. Warsztaty samochodowe w całym kraju już te instalacje montują. No a my, my testujemy. Zapraszam na film. Ten model M G H S wyposażony jest w automatyczną skrzynię biegów, siedmiobiegową, dwusprzęgłową oraz, tak jak wszystkie inne modele H S, półtora litrowy silnik benzynowy o mocy stu siedemdziesięciu koni mechanicznych. Bardzo wiele, y, systemów wspierających kierowcę, takich też chyba rzadko spotykanych w innych autach. Zobaczcie, tutaj między innymi taka jakby kamera, system wizyjny, który monitoruje zachowanie kierowcy. Jeżeli kierowca zbyt mocno skupia się na tym ekranie, to jest upominany. Ten samochód prowadzi się bardzo dobrze, dynamicznie. Automatyczna skrzynia biegów i ta moc stu siedemdziesięciu koni naprawdę jest wystarczająca, y, do tego, żeby tej dynamiki nie brakowało. Zarówno na gazie, jak i na benzynie. Tutaj nie odczuwamy najmniejszych różnic. Y, niezależnie od wyboru paliwa, y, ten samochód ma naprawdę bardzo przyzwoitą, fajną dynamikę na autostradzie przy tych granicznych prędkościach już, które dopuszczane są przez nasze polskie przepisy. Też ta, y, dynamika, prędkość jest bardzo fajna, bardzo płynna. Dobrze się tym jeździ. Sama instalacja gazowa w tym modelu została zamontowana w sposób bardzo, powiedziałbym, dyskretny. No oczywiście nie liczę tego typu oklejenia, bo to jest samochód należący do marki STAG. Natomiast zobaczcie, wlew gazu jest umiejscowiony w tym samym miejscu, w którym mamy wlew benzyny. Tutaj tankujemy oczywiście gaz, tutaj benzynę. Benzynę oczywiście dużo rzadziej, dlatego z-, zorganizowano to w taki sposób, jest dosyć ciasno, żeby zmieścić oba wlewy. Taka tutaj technologia. Wykręcamy wlew gazu i na te sporadyczne, rzadkie przecież tankowanie benzyny mamy teraz pełen dostęp. A na co dzień, kiedy tankujemy tylko gaz, wkręcamy i I gotowe. Zbiornik na gaz w bagażniku. Bagażnik, tak jak mówiłem wcześniej, dosyć przestronny S U V, bagażnik o pojemności pięciuset litrów, oczywiście z możliwością rozłożenia tych tylnych kanap, wtedy robi się przepotężna przestrzeń półtora tysiąca litrów i ten bagażnik, tak jak widzicie, jest naprawdę duży i nie jest, co ważne, ograniczany tutaj instalacją gazową, bo zbiornik na gaz znajduje się tutaj w tej dolnej wnęce. Oczywiście nie mamy tutaj koła zapasowego, w tych samochodach dostępny jest, tak jak widzicie, tam w oddali zestaw naprawczy. Tutaj mamy zbiornik na gaz, pojemność osiemdziesiąt dwa litry. Oczywiście możemy ją tankować, jak to w autogazie bywa, do osiemdziesięciu procent tejże pojemności. Tyle z punktu widzenia kierowcy. Czas oddać głos ekspertom. Jedziemy do warsztatu samochodowego. Jak widzicie, testowany M G H S tym razem na warsztacie. W warsztacie specjalizującym się w montażu instalacji gazowych. Jesteśmy w Altop w Warszawie na ulicy Niedotrzymskiej. Bartek Grudny jest z nami. Cześć, Bartku.
Cześć.
Bartku, wiem, że tu u Ciebie w serwisie montujecie nowego Staga pięćset Go i chcecie właśnie zapytać o to, o czym słyszymy od producenta, czyli ta duża łatwość montażu. Czy rzeczywiście jest łatwiej?
Tak, jest zdecydowanie to ułatwione w porównaniu do poprzednich rozwiązań. Polega to na tym, że proces auto, autokalibracji w zasadzie za nas dobiera większość parametrów, tak? Odbywa się to automatycznie, a w naszym zakresie, do naszego zakresu tak naprawdę zależy tylko dobór mieszanki podczas jazdy.
Mhm. Okej, spójrzmy proszę wspólnie pod maską. Tutaj lokalizacja tych elementów całego układu jest nieprzypadkowa, to też ma znaczenie i związek z tym, jakby później serwisować, prawda, ten system. Jakbyś mógł tutaj nam omówić i pokazać, co w którym miejscu mamy, jak to wszystko zostało tutaj zaplanowane.
No, łatwość serwisu to przede wszystkim e, zamontowane w ten sposób elementy, które podlegają czynnościom serwisowym, czyli filtery fazy ciekłej i filtery fazy lotnej. Tak, to powoduje to, że taki serwis, czas serwisu skracamy do minimum, czyli klient tak średnio taki przegląd zajmuje wtedy bez zostawienia samochodu między trzydzieści a czterdzieści pięć minut. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe elementy, no to głównym sercem jest tutaj sterownik STAG pięćset Go.
Mhm.
O filterkach już wspominałem. Reduktor R zero dwa D P I z podbiciem ciśnienia, no i wtryskiwacze, które mamy schowane tutaj pod obudową.
Wtryskiwacze gazowe.
Tak.
Mhm. Okej.
W zero dwa.
Okej, a co się dzieje z wtryskiwaczami benzynowymi? Jakie tam są procedury przeprowadzane?
To też tutaj słuszne pytanie, bo w porównaniu do poprzednich rozwiązań my tych wtryskiwaczy nie rozcinamy. Tylko sterownik STAG pięćset jest podłączony pod wtryskiwacze do odczytu czasu wtrysku.
Jakie to ma znaczenie?
No, też skraca i ułatwia nam montaż.
Mhm. Okej. Dobrze, pytanie właśnie, skoro ten montaż jest szybki, prosty, to ile w praktyce zajmuje?
No to jest, można powiedzieć, kolejna zaleta. To można przyrównać do, do pośrednich wtrysków i, i sterowników kogeneracji. Średnio taki montaż w zależności no, od samochodu zajmuje od jednego do półtora dnia.
Okej, to jeszcze na koniec chcę Cię zapytać o cenę. Ile taki kompletny zestaw z montażem w samochodzie, z silnikiem, z wtryskiem bezpośrednim benzyny kosztuje?
Cena też jest po części uzależniona od samochodu, wielkości zbiornika, ale można przyjąć, że takie no, zaczyna się od pięciu i pół tysiąca złotych.
Wracamy do naszego podsumowania. Czas policzyć koszty. Przejechaliśmy tym samochodem w czasie testu tysiąc dwieście kilometrów. Kilkukrotnie tankowaliśmy ten samochód. dziesięć litrów gazu to nasze zużycie tego, tego paliwa i jeden litr benzyny na każde sto kilometrów. dziesięć litrów gazu, jeden litr benzyny. Myślę, że to dobry wynik, szczególnie jeżeli mówimy o benzynie. Pamiętając o tym, że mamy tu do czynienia z silnikiem z wtryskiem bezpośrednim, taki wynik naprawdę robi wrażenie. Oczywiście nie w każdym samochodzie się to uda, żeby zejść aż do takiego poziomu jednego litra. Tutaj musimy indywidualnie patrzeć na każde auto. Natomiast w naszym M G H S wyszło to bardzo fajnie, szczególnie jeżeli weźmiemy pod uwagę, że te samochody palą dosyć dużo, także tego swojego pierwotnego paliwa. Są takie doświadczenia kierowców, że nawet dziesięć litrów czystej benzyny ten samochód potrafi spalić. Tutaj mamy inne paliwo i podobny wynik, czyli naprawdę, naprawdę fajny, myślę, rezultat. Tankowaliśmy na różnych stacjach, najtaniej nawet po dwa pięćdziesiąt za litr gazu, pięć osiemdziesiąt jeden za litr benzyny. No i przy takich cenach koszt przejechania stu kilometrów to niespełna trzydzieści jeden złotych. Na czystej benzynie, bez instalacji gazowej, koszt przejechania tym samochodem stu kilometrów. Tutaj według naszych szacunków obliczeń wynika, że tym, ten koszt to byłoby około pięćdziesięciu kilku złotych. No myślę, że ta różnica jest znacząca. Podczas naszych testowych przejazdów udało nam się spotkać z Adamem Badowcem z firmy STAG. Cześć Adam.
Cześć.
Adam, opowiedz nam proszę, nowy STAG pięćset Go. Co to za produkt, co go wyróżnia na rynku?
STAG pięćset Go jest to nasz nowy sterownik, który powstał do samochodów nowoczesnych z bezpośrednim wtryskiem paliwa.
Mhm. No my testujemy M G H S, czyli samochód przedstawia, przedstawiciel chińskiej motoryzacji. Natomiast zakładam, domyślam się, że tych modeli dostępnych, w których będzie można zamontować STAG pięćset Go, jest dużo więcej.
Tak, tych samochodów jest dużo więcej. Lista tych aut coraz to się rozszerza. Na stronie STAG pięćset mamy dostępną całą listę aut, które, które my już przetestowaliśmy, którymi jeździliśmy, gdzie mamy sprawdzone spalanie i ich zachowanie.
Okej, z technicznego punktu widzenia STAG pięćset Go, co go wyróżnia, w jaki sposób pracuje później w układzie? Yy, wiemy też o tym deklarowanym przez Was i potwierdzonym u nas podczas testów bardzo niskim zużyciu benzyny.
Mhm. Nasz nowy sterownik STAG pięćset Go ma zupełnie inną filozofię e, pracy niż dotychczasowe rozwiązania. W Stagu pięćset Go e, to sterownik przejmuje e, sterowanie nad pompą wysokiego ciśnienia, dzięki czemu możemy sobie to ciśnienie zmniejszyć, ustawić takie, jakie chcemy. E, Wtryskiwacze pracują cały czas, e, bez cięcia czasów, dzięki czemu Mamy dużą ochronę wtryskiwaczy. Sam montaż możemy porównać do montażu instalacji do kogeneracji, tak? Do aut z wtryskiem pośrednim. Dzięki czemu myślę, że ci, którzy bali się montażu wtrysków bezpośrednich, takich jak czterysta D P I, teraz nie mają czego się bać. Ta instalacja jest bardzo podobna, mamy ten sam interfejs, tą samą aplikację do regulacji.
Mhm. Okej, M G H S, którym teraz w tym tygodniu jeździmy. Przyznam, że to moje pierwsze spotkanie z chińską motoryzacją i trochę zaczynam rozumieć ten fenomen, bo naprawdę przyjemnie się to auto prowadzi, a jednocześnie z tego, co się orientuję, to te modele są dostępne już od stu dziesięciu tysięcy złotych brutto, więc bardzo atrakcyjne ceny.
Tak.
No i pytanie, jak te chińskie samochody, powiem tak potocznie, gazować? Czy to jest, y, dobry produkt do instalacji gazowej?
No jak się okazuje, jest to dobry produkt do, do instalacji gazowej. Mamy tutaj naprawdę dużo oszczędności, bo zużycie e, gazu oscyluje około, około dziesięć litrów, do tego dochodzi nie więcej niż litr benzyny. E, oprócz tego M G H S A, który ma przejechane tam naście tysięcy kilometrów, mamy w firmie jeszcze Bajka siódemkę, który ma przejechane już ponad czterdzieści tysięcy kilometrów na gazie i auto sprawuje się bardzo dobrze.
Mhm. Okej, Adam, bardzo Ci dziękuję za prezentację, za rozmowę.
Dziękuję.
Czas więc policzyć koszty, po jakim czasie instalacja gazowa STAG mogłaby się zwrócić. Tutaj zachęcamy Was do skorzystania z kalkulatorów, które marka STAG ma na swojej stronie internetowej. Tam uwzględnicie koszty instalacji, uwzględnicie swój przewidywany przebieg i zobaczycie, czy to się Wam po prostu opłaca. Y, Dziękuję, że obejrzeliście materiał do końca. Mam nadzieję, że się podobał. M G H S przetestowany, wyniki potwierdzone. To, o czym mówił producent w deklaracjach na premierze podczas Poznań Motor Show, w naszej ocenie potwierdziło się, zarówno jeżeli chodzi o kwestie warsztatowe, jak i kwestie związane z użytkowaniem z punktu widzenia kierowcy. Do zobaczenia.